Stowarzyszenie Wolna Trzebinia wraz z, z pomocą kolegów z partii KORWiN Chrzanów jest współorganizatorem spotkania dzisiaj, więc nie chcę przedłużać, przekazuję głos panu Przemkowi.
Dziękuję bardzo za to, za, za to zaproszenie. Dziękuję Państwu, a właściwie Panom za obecność, bo widzę, że mamy wybitnie niski współczynnik feminizacji na tym spotkaniu. To jest troszeczkę mniej więcej jak spotkanie na cechowni, na kopalni, mniej więcej podobna struktura płciowa jest takich spotkań. Jesteśmy, szanowni, zgromadzeni w trakcie piątego miesiąca przeprowadzania w Polsce tak zwanych dobrych zmian i ci, którzy mieli złudzenia, ci, którzy mieli wątpliwości, ci, którzy myśleli, że może tak będzie trzy kroki w dobrą stronę, a jeden w złą, już mogą sobie wyrobić zdanie, czy faktycznie tak jest, czy faktycznie idziemy ku dobremu, czy faktycznie te zmiany, które mają miejsce, służą temu, żeby rozwiązać największy problem Polaków. Bo zdaniem partii KORWiN, moim zdaniem, wszystkie problemy Polaków można zamknąć w jednym zdaniu i postawić, że jeden podstawowy problem, który my mamy jako Polacy, jest taki, że nie chcemy mieszkać we własnym kraju. Nie chcemy mieszkać w tym miejscu, w którym mieszkali nasi rodzice, dziadkowie, pradziadkowie bardzo często. I masowo całe pokolenie Polaków wyjeżdża z własnego kraju. Tu nie ma wojny. Tu nie mamy e, państwa islamskiego, które, e, którego wojownicy obcinają ludziom masowo głowy i dlatego ludzie wyjeżdżają z Polski. Nie zostaliśmy zbombardowani przez Amerykanów, nie został nam zmieniony e, przynajmniej metodami zbrojnymi e, rząd. Nie rozpadło się do końca państwo, chociaż jeden z jego ministrów e, w poprzednim rządzie twierdził, że ono istnieje tylko teoretycznie. Ale pomimo tego w trakcie ostatnich kilkunastu lat ponad dwa miliony, grubo ponad dwa miliony Polaków wyjechało z Polski i w zeszłym roku z Polski wyjechało sto siedemdziesiąt tysięcy osób. Jednocześnie z takich roczników jak mój, ja jestem rocznik siedemdziesiąty ósmy, urodziło się wtedy siedemset dwadzieścia tysięcy dzieci. Liczba dzieci w roczniku spadła do trzystu dziewięćdziesięciu, trzystu osiemdziesięciu, czterystu tysięcy. Jeżeli urodziło się czterysta tysięcy dzieci, jeżeli wyjechało sto siedemdziesiąt tysięcy osób, to znaczy, że dwieście trzydzieści tysięcy osób dorosłych z jednego rocznika kiedyś będzie płacało, pracowało na to, żeby utrzymać swoje dzieci, swoich rodziców i zapłacić za emerytury siedemset dwudziestu tysięcy osób.
Ta matematyka pokazuje, że w Polsce w perspektywie dziesięciu, piętnastu, może szybciej lat wszystko się rozpadnie, jeżeli chodzi o sferę publiczną. Ponad rok temu został opracowany raport Najwyższej Izby Kontroli dotyczącej sytuacji sektora emerytalnego, konkretnie Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. I na takich spotkaniach bardzo lubię pytać, zadawać pytanie, co zrobiła Najwyższa Izba Kontroli z raportem dotyczącym tego, jakiej kondycji jest Zakład Ubezpieczeń Społecznych, Fundusz Ubezpieczeń Społecznych. Co zrobiła? Utajniła. No i to zadajemy sobie pytanie, jak są dobre wieści, to dlaczego je utajniać przed Polakami? Bo wiadomo, że odpowiedź na pytanie, w jakiej kondycji jest Fundusz Ubezpieczeń Społecznych, biorąc pod uwagę demografię, proste, twarde, brutalne liczby, to są trzy możliwe odpowiedzi. ZUS jest w sytuacji bardzo dobrej, B. ZUS jest w sytuacji doskonałej i C. ZUS jest w sytuacji fantastycznej. Wybierz sam, w której sytuacji. Jak sobie zdajemy sprawę, że ponad rok temu Bank Światowy publikuje raport, w którym mówi, że między dwa tysiące dwudziestym drugim a dwudziestym siódmym nie da się z podatków wyjętych z naszych kieszeni dopłacić do zusu, krusu tyle, żeby to się spięło, bo po prostu nie da się aż tyle pieniędzy Polakom zabierać, bo poprzedni rząd trzynaście razy podnosił podatki, a wpływy podatkowe za dwa tysiące trzynasty rok były prawie takie same, e, za dwa tysiące czternasty były prawie takie same jak za dwa tysiące jedenasty. Podnoszą podatki, podnoszą V A T, podnoszą akcyzę, pod, pod, likwidują ulgi w podatku dochodowym od osób fizycznych, podnosi, wprowadzili podatek od miedzi i srebra, czyli od K G H M u, a dochody stały w miejscu. I zadajmy sobie proste pytanie. Dlaczego poprzedni rząd był tak zły i niedobry i dlaczego nie dał nam pięciuset złotych na każde dziecko? Dlaczego w ogóle poprzednie rządy nie wpadły na taki świetny pomysł? Dlaczego nie uchwalono, dlaczego rząd PiSu jest tak chciwy i dał tylko nie na wszystkie dzieci, dlaczego nie dał siedemset albo tysiąc złotych? Bo po prostu tych pieniędzy nie ma. Bo pieniądze, które od pierwszego kwietnia tego roku mamy dostawać za posiadanie dzieci, to pieniądze łącznie składające się na całkiem konkretną kwotę dwudziestu trzech miliardów złotych. Co można kupić za dwadzieścia trzy miliardy złotych? Za dwadzieścia trzy miliardy złotych można w Polsce zlikwidować podatek P I T, bo dochody z P I T-u to jest czterdzieści pięć miliardów złotych, z tego to jest P I T od siedmiu milionów emerytów i rencistów, to jest P I T od trzech milionów osób pracujących w budżetówce, ponad sześćset tysięcy urzędników i ponad grubo dwóch milionów żołnierzy, Sanitariuszy, pielęgniarek, lekarzy, nauczycieli akademickich, nauczycieli, policjantów, strażaków, leśników i mógłbym tak wymieniać, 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 wymieniać. Więc jeżeli państwo z tych czterdziestu pięciu miliardów połowę płaci samo sobie, czyli bądźmy liberalni, liczmy na, na ich korzyść dwadzieścia miliardów. Jeżeli pobór P I T u kosztuje trzy miliardy złotych, jeżeli osiemnaście tysięcy osób rocznie traci życie na wypełnianie P I T ów, a dlaczego mówię osiemnaście tysięcy? Bo sobie wyliczyliśmy dwadzieścia pięć milionów podatników podatku P I T razy półtorej godziny na wszystkie czynności w trakcie roku, które doprowadzają do tego, że on zostanie wypełniony po stronie urzędników, pracodawców, pracowników. Tyle to mniej więcej wychodzi i to też już liczymy z zapasem. I jak sobie wyliczysz dwadzieścia pięć milionów razy półtorej godziny i podzielisz przez to, że miesięcznie człowiek normalny etat ma to sto sześćdziesiąt godzin, to wyjdzie nam, że osiemnaście tysięcy osób w Polsce na pełen etat nic nie robi, tylko wypełnia pity. To jest więcej ludzi niż osób, które są zatrudnione w Trzebini. Tak by całe wasze miasto zawijało jak ten świstak sreberki, wypełniało te pity, czyli robiło coś, co jest w sumie niepotrzebne, a to po to, żeby zebrać pieniądze, które z trudem wystarczyłyby na tą jedną pozycję budżetową pięćset plus. pięćset plus, dwadzieścia trzy miliardy złotych na dziecko, za te pieniądze można byłoby podwoić polską armię. Bo polskie P K B to jest bilion siedemset miliardów, jeden procent P K B to jest siedemnaście miliardów, prawie dwa procent, które mają iść na armię, to są trzydzieści trzy miliardy. Z tego siedem miliardów idzie, pamiętajcie o tym, na młodych, nie tylko młodych, ale często bardzo młodych emerytów mundurowych. No i zostaje na prawdziwą armię jakieś dwadzieścia pięć miliardów. Troszkę więcej niż zapłacimy za pięćset plus. Jak sobie popatrzymy na tą sytuację, na tą politykę, na te działania, które mają miejsce w trakcie ostatnich czterech miesięcy, to jedna rzecz jest jasna. Niektóre rzeczy, które robi rząd PiSu, mi się podobają, bo kto z nas tęskni za Tomaszem Lisem w telewizji? Kto z nas e, uważa, ja na przykład wolę propagandę Kurskiego niż propagandę Kraśki i tych wszystkich innych niedobrych ludzi, których z satysfakcją odbierałem te es em esy. Niniejszym informuję, iż zmienił mi się numer telefonu, ponieważ zakończyłem współpracę z Telewizją Polską, ponieważ za, zakończyłem współpracę z radiem, tak dalej, tak dalej, tak dalej. No po prostu z siedemdziesiąt procent składu e, dziennikarskiego, który miałem w telefonie, ludzi, z którymi miałem jakieś tam relacje jako poseł i tak dalej, którzy zapraszali mnie do programów i tak dalej. Rotacja gigantyczna. I tutaj można powiedzieć, ci, co, którzy przyszli, są lepsi, gorsi, ale generalnie e, było tak do bani, że dla mnie już się to nie mogło popsuć generalnie, a część tych dziennikarzy, zwłaszcza młodych, są naprawdę fajni ludzie, którzy trafili do T V P. Ale Czy z tego powodu, że propagandę Kraśki i Lisa zmieniliśmy na propagandę Kurskiego, przestaniemy wyjeżdżać z Polski? No nie. Żeby to się zmieniło, to musimy zacząć w Polsce dobrze zarabiać. Bo znacie doskonale, przynajmniej ci, którzy ze mną jeżdżą i nie są na pierwszym spotkaniu, bo zawsze o tym mówię, ten przykład. Co zrobił marszałek województwa warmińsko-mazurskiego, by się dowiedzieć, dlaczego ludzie z jego województwa wyjeżdżają? Wiecie, co zrobił? Zamówił opracowanie za cztery miliony złotych na temat, dlaczego ludzie wyjeżdżają z województwa warmińsko-mazurskiego i co zrobić, żeby przestali wyjeżdżać. I co się dowiedział za cztery miliony złotych? Zgadnijcie. Ludzie wyjeżdżają z województwa warmińsko-mazurskiego, bo nie mają roboty, a zwłaszcza dobrze płatnej roboty. I co drugie pytanie, na które odpowiedź poznał, wydając na to zaledwie cztery miliony złotych z naszych pieniędzy i z naszych pieniędzy zapłaconych do Unii, czyli w ramach funduszy unii, unijnych, tak? Dowiedział się, że żeby ludzie przestali wyjeżdżać z jego województwa, muszą znaleźć dobrze płatną robotę. Po prostu genialne. Kto z was za pańkę zrobiłby takie opracowanie i zasadniczo przepytałby rodzinę, znajomych, zbudowałby grupę i tak dalej, ale teraz mamy to pogłębione socjologicznie i z bardzo dobrą metodologią, że mucha nie siada, tak? Więc krótko mówiąc, musimy tak zmienić Polskę, żebyśmy tutaj w Trzebini, w moich piekarach śląskich, z których ja pochodzę, w Oświęcimiu, Chrzanowie i tak dalej, żeby osoba słabo wykształcona i słabo wykwalifikowana, która zaczyna robotę, dostała pięć tysięcy na łapę przy obecnych kosztach życia w Polsce. Bo to, jak się zapytacie Polaków w Irlandii, w Anglii, co zrobić, żeby wrócili do Polski, mówię, jak ja bym w Polsce zarabiał pięć sześć na rękę i wiedziałbym, że jak stracę robotę, to za dwa trzy tygodnie znajdę pracę za podobne pieniądze, to jutro się pakuję. Bo ja nie chcę mieć z rodzicami czy z rodziną kontaktu przez Skype'a. Nie chcę e, tych dyskusji, czy jedziemy na święta do Polski, czy zapraszamy gościa do nas. Nie chcę, nie chcą ci ludzie czegoś takiego. Notabene nie chcą mieć takich sąsiadów, jakich mają, tak? Bo Polacy bardzo często mieszkają w tych naj, nie najbardziej ekskluzywnych e, i najbardziej willowych dzielnicach i zazwyczaj generalnie jest mniej więcej dzielnica pakistańska, dzielnica polska i taka mniej więcej sytuacja, nie? Albo dzielnica turecka, jugosławiańska i polska, generalnie taka sytuacja. I ci ludzie mówią, że w Polsce czują się bezpieczniej. Znamy takich ludzi, którzy przysłali swoje rodziny do Polski, powią, dobra, dobra, w Warszawie mamy tylko jedną linię metra i w dodatku nie była ani razu wysadzana, a póki co przynajmniej, tak?
Tragedią Polaków i Polski jest to, że ludzie, którzy uciekają przed działaniami terrorystycznymi czy wojennymi z Afryki Północnej, albo chcą je przenieść do Europy po prostu i płyną przez Morze Śródziemne, jak się dowiadują, że wylosowali Polskę w ramach mechanizmu unijnego realokacji, to zaczynają płakać i mówią, że wolę wrócić do Libii, do Syrii, do Iraku, do Turcji i jeszcze raz próbować śmignąć przez Morze Śródziemne, jeszcze raz wydać pieniądze, ale jaką on ma perspektywę w Polsce? No, chyba że da się jakoś uciec. Nikt z tych ludzi, których my też niezbyt chętnie, jak czytamy badania i rozmawiamy z bliskimi znajomymi, kto chciałby dzielnicy islamskiej w Trzebini. Już możemy sobie wyobrazić, możecie sobie te bloki wyobrazić generalnie, jak macie tam e, meczecik i tak dalej, tak, no w, każdej, w każdym mieście jest taka dzielnica najbardziej hardkorowa e, i wiadomo, że gdyby tam ich ulokowano, to by mieli ciepło wszyscy, tak? Wyobraźcie sobie wszyscy doskonale, co by było, jakby pierwszy pociąg czterystu zawodników wylądował gdzieś w Białej Podlaskiej. Cała Polska jechałaby do Białej Podlaskiej na komitet powitalny tych ludzi, bo po prostu ich za bardzo nie chcemy. A jednocześnie ci ludzie byliby załamani, że wylądowali tutaj, a nie w Dortmundzie, Düsseldorfie, Essen, Kopenhadze czy innym Sztokholmie. Wszyscy o tym doskonale wiemy, tak? Ci ludzie nie uwierzyli, że jesteśmy po prostu zieloną wyspą. Nie uwierzyli, że to jest tak świetnie i fajnie po dwudziestu pięciu, sześciu, siedmiu latach wolności, że tylko siedzieć i płakać ze wzruszenia, że jest to tak dobrze. Byłem w Irlandii jako poseł i spotkałem się z panią poseł irlandzką, która chciała sobie zrobić żółwika i wrzucić foto na swoją stronę, że w ogóle, no wiadomo, głosy Polaków w Jowach w Irlandii mogą być czasami decydujące i trzeba się uśmiechnąć do polskiej mniejszości. I zaczyna ta pani poseł spotkanie od takiej gratulacji, że w Polsce jest tak dobrze i takimi jedzie formułkami, mamy taki fajny wzrost gospodarczy, tak się rozwijamy, tak w fantastyczny sposób wyszliśmy z tego komunizmu, tak dalej, tak dalej. Tak. Ja się uśmiecham, uśmiecham, słucham, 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 słucham. Ja mówię, fantastycznie, teraz mam do pani proste pytanie. Kiedy pani do nas się wyprowadza? Ona na mnie patrzy i mówi, ale po co? To ja zadam pani pytanie. Jak jest tak świetnie, jak pani przed chwilą mówiła, to dlaczego trzysta tysięcy moich rodaków mieszka w pani kraju? Bo uważają, że macie piękne kobiety? Bo uważają, że irlandzkie jedzenie jest takie pyszne? Bo macie świetny klimat? Jasne, śnieg nie pada, ale większość roku temperatura w przedziale dziewięć osiemnaście i lekko pada, nie? Piękne, zielone łąki nie biorą się z niczego, generalnie musi padać, żeby tak ładnie na zielono trawka e, rosła. Dlaczego tylu moich rodaków wyjechało do kraju, który niedawno wyszedł sam z wielkiej biedy?
Irlandia, biedny, cholernie biedny kraj. Kraj, który wyeksportował więcej, trzy razy więcej Irlandczyków mieszka w Stanach niż w Irlandii, tak? Wszystkie zarazy ziemniaczane, brytyjska okupacja, tak to jest jeden z niewielu narodów, który pod wieloma względami przeżył, że tak powiem, dostawał łomot tak jak Polacy. I taki biedny naród, który w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych byli biedni, tak się wybił i wzbogacił. Wielka Brytania, w której wszystko się rozsypywało, gdy Margaret Thatcher zostało premierem, została premierem, te, premier tego kraju, jest krajem, do którego wyjeżdżają chłopaki z gruby ze Śląska za lepszą, za lepszym życiem. Do tego kraju, w którym bardzo ostro i twardo postawiono kwestię reformy górnictwa i skończenia tym, że górnictwo jest pasieką dla wszystkich wokół kopalni, a do kopalni trzeba dokładać z pieniędzy brytyjskich podatników. I to ten kraj wybrała największa liczba Polaków, prawie milion Polaków. Tą biedną Irlandię, która dzięki obniżeniu, uproszczeniu podatków ściągnęła kapitał głównie notabene irlandzki ze Stanów do nowych inwestycji, do tworzenia bardzo dynamicznego nowych miejsc pracy. To ta Irlandia z siedzibą Google'a na Europę i wielu innych kon- koncernów globalnych, które się tam przeniosły, bo tam w pewnym momencie była najniższa stawka podatku C I T, czyli podatku dochodowego od osób prawnych w Unii Europejskiej. Dlatego tam się przenosiły firmy, dlatego tam powstawały nowe miejsca pracy, bo tam realizowano ten program, który jest naszym programem. Ja po czterech miesiącach czy pięciu rządów pani, którą wybrali mieszkańcy tego miasta, bo pani premier Beata Szydło jest z tego okręgu wyborczego, doskonale to wiecie. Ja jestem głęboko przekonany, że nie wydarzy się nic w tej kadencji, co sprawi, że zaczniemy wracać do własnego kraju. Chyba że tam się zaczną dziać tak straszne rzeczy, że z powodów bezpieczeństwa Polacy zaczną wracać. Pomimo biedy, bo czasami człowiek mówi, woli żyć w kraju, w którym jest bezpiecznie, nawet jeśli jest biednie, nawet jeżeli jest gorzej. A to nie może być na Boga pomysł, dla którego i powód, dla którego wracamy do Polski, tak? Albo przestajemy wyjeżdżać, bo się boimy wyjeżdżać. Bo zawsze będzie taki kraj na świecie, w Europie, w którym będzie bezpiecznie i w którym będzie się lepiej żyło niż w Polsce, jeżeli Polska nie zacznie się dynamicznie zmieniać. I to, co jest kluczem naszej filozofii politycznej, naszego planu, programu działania, to jest ta zmiana, która uruchomi wzrost gospodarczy w Polsce. Są te rzeczy, o które zabiega od lat kilkudziesięciu Janusz Korwin-Mikke.
Głosząc program niskich i prostych podatków, mniejszej biurokracji, mniejszego wpływu urzędników i polityków na nasze życie. I dwadzieścia, piętnaście, dziesięć, pięć lat temu nasza sprawa była beznadziejna. Była beznadziejna, bo nie mieliśmy swoich mediów, nie mieliśmy możliwości komunikowania się z wami. Wszystko było drogie, trudne, skomplikowane. Teraz dzięki rewolucji mediów społecznościowych mamy dwóch europosłów, mamy ogólnokrajową strukturę, mamy najmłodszych liderów, bo jesteśmy najmłodszą partią, mamy najmłodszych wyborców, najmłodszych sympatyków, najmłodszych liderów, poza naszym umiłowanym przywódcą, który jest chyba najstarszym dla odmiany liderem partii w Polsce, ale ma tyle pary krzepy i energii, że myślę, że sto pięćdziesiąt lekko, jak nie będzie miał jakiejś awarii na motorze czy coś takiego, bo lubi ostro pojeździć, to jesteśmy tą partią, która będzie za cztery, osiem, dwanaście lat zmieniała Polskę. Gdy Donald Tusk był w moim wieku, nie wszedł do Sejmu. W dziewięćdziesiątym trzecim roku Donald Tusk, mając pięćdziesięciu posłów, premiera Bieleckiego, kupę pieniędzy w reklamówkach przenoszonych, przewożonych, zbieranych i tak dalej, co opisywał później Paweł Piskorski w swojej książce, to nie jest konfabulacja, cytuję jednego z byłych towarzyszy partyjnych Donalda Tuska. Ten Donald Tusk, mając wszystkie te zasoby i aktywa, dostał trzy przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent i pięćset pięćdziesiąt tysięcy głosów. Jarosław Kaczyński w dziewięćdziesiątym trzecim roku, który był wtedy parę lat starszy ode mnie, który wymyślił pięcioprocentowy próg i go wprowadził, nie, przesz- nie przekroczył go. Porozumienie Centrum dostało cztery przecinek cztery procent, jakieś sześćset dwadzieścia tysięcy głosów. My, my w ostatnich wyborach dostaliśmy siedemset trzydzieści tysięcy głosów i ten moment, w którym widzieliśmy cztery przecinek dziewięć na ekranach telewizorów, się za głowę trzymaliśmy i wiedzieliśmy, że przez najbliższe dwa dni nie będziemy spali spokojnie, będziemy czekali na to, jak spływają kolejne wyniki z kolejnych okręgów. Ten moment, jeżeli was nie wypchają za granicę, się nie powtórzy. Bo partia, która ma dwudziesto-trzydziestoprocentowe poparcie wśród najmłodszych Polaków, a czterdziestopięcioprocentowe poparcie wśród młodych mężczyzn, bo jakoś, e, ja wiem dlaczego, wy też pewnie wiecie dlaczego trudniej kobiety do nas e, przekonywać, ale ta formacja, e, jeżeli z tych czterystu tysięcy e, pójdzie do wyborów sto pięćdziesiąt tysięcy, To ma jakieś czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy nowych wyborców co roku, więc jeżeli nie będziemy robić czegoś, przez co stracimy tych wyborców, których dotychczas mieliśmy, a myślę, że to się nie wydarzy, to pozyskamy nie tylko tych wyborców, ale bardzo często jest tak, że to się liczy co najmniej dwa trzy głosy. Dlaczego? Bo ten człowiek, który głosuje po raz pierwszy, który zrozumie, że realizacja naszego programu jest jedyną szansą na to, że on nie będzie musiał wyjeżdżać z Polski, to jest człowiek, który bardzo często, bardzo skutecznie przekonuje mamę, tatę, babcię, dziadka. Wiadomo, jak często jest, dla radości wnuczek powie, że się będzie uczył i tak dalej, ale daj babciu, niech ja za ciebie skręcę i, i ten krzyżyk postawię. To tak działa. Znam wiele takich przypadków, różne patenty, ludzie filmiki wrzucali w internet, w jaki sposób rodziców i dziadków przekonać do głosowania na partię KORWiN. I w tej sytuacji my nie zasypujemy gruszek w popiele, tylko jak to mówi pewien ojciec dyrektor z pewnej, z pewnego koncernu medialnego z Torunia, trzeba siać, siać, siać i siać, a jak się będzie siać, to coś z tego wyrośnie. Dlatego teraz pan prezes jest w Chinach, zrobił sobie krótką przerwę, żeby Chińczyków przestrzegać przed przyjęciem demokracji, zwłaszcza socjaldemokracji, ale już w poniedziałek wraca i będzie razem ze mną robił to, co robił przed swoim wyjazdem, czyli jeździł po całym kraju, po takich miejscowościach jak Trzebinia, by przekonywać was, że warto się zaangażować, warto coś robić, by w kolejnych wyborach była silna formacja wolnościowa. Bo tak jak mówię, w dziewięćdziesiątym trzecim roku i Tusk, i Kaczyński byli ludźmi, którzy nie weszli do Sejmu. Ale mieli wtedy dużo mniej niż my w chwili obecnej mamy. I jestem głęboko przekonany, że z powodów właśnie demograficznych, ekonomicznych, społecznych, ten program, który głosimy, jest programem, który będzie miał coraz silniejszy posłuch wśród was, waszych bliskich, waszych rodziców. Bo ten dzień, w którym waszym rodzicom, dziadkom powiedzą, że nie ma pieniędzy na ich emeryturę, albo powiedzą im, że trzeba ją obciąć o dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści procent, to będzie dzień, w którym będziecie mogli wejść na YouTube'a, wpisać Wipler Trzebinia dwa tysiące szesnaście i poszukać tego filmu, na którym mówiłem, że coś takiego się wydarzy. I dlaczego się wydarzy? Bo ten baca, który siedzi na drzewie i piłuje gałąź, na której siedzi, który słyszy od przechodzącego baco spadniecie, a później jak spada mówi prorok jaki cyco, to jest figurą wielu polskich wyborców, którzy się strasznie teraz cieszą, że ktoś w ich imieniu pożyczył na międzynarodowych rynkach finansowych kilkadziesiąt miliardów, żeby im dać, żeby nam dać.
Jeżeli w budżecie jest pięćdziesiąt cztery miliardy, są dziury, to ktoś, kto mówi, że daje nam pięćset złotych na dziecko, to w istocie pożycza od nas w naszym imieniu za granicą tych dwadzieścia kilka miliardów i sprawia, że my odsetki zaczynamy od tego płacić. To nie jest filozofia, która doprowadzi nas do dumnej i bogatej Polski, o której my marzymy. Takiej Polski, do której chcą przyjechać, ale nie ziomki z Afryki Północnej, które chcą generalnie e, money, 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 e, za nic nie robienie i chcą czcić Allaha na koszt europejskiego podatnika i wiedzą, że w Polsce to trochę słabo wychodzi. Chociaż w sumie to pięćset plus już by się łapali, to zawsze jakiś tam grosz jest, tak? Ale co to jest w porównaniu z czterysta euro, które dostaną w Brukseli, tak? Plus kolejne dwieście, trzysta siedemdziesiąt dziewięć plus dwieście, jeżeli chodzi do płatnej szkoły, a płatna szkoła to jest, może być na przykład szkoła, imam, szkoła prowadzona przez imama, bo kto im zabroni prywatnych szkół koranicznych zakładać, prawda? W której mają algebrę, geometrię i Koran wykładane i wtedy za dzieciaka masz pięćset siedemdziesiąt dziewięć euro miesięcznie podstawowych świadczeń, jeszcze parę innych się można doskładać i wtedy masz ósemkę, dziesiątkę dzieciaków, to życie nie umierać. Kto z was nie chciałby mieć takiej roboty generalnie, ściągać e, kolejnych e, wyznawców proroka e, na świat i kasować za to pięć sześć tysięcy euro. Da się tak w sumie żyć, prawda? Jesteśmy krajem, który potrzebuje zmian, bardzo głębokich zmian. Jesteśmy formacją, środowiskiem, ruchem intelektualnym, ruchem politycznym, który ma projekt, program tych konkretnych zmian i przyjechałem tutaj Was serdecznie zaprosić, żebyście się włączyli w to, co robimy, bo poważna polityka wymaga długoterminowego, długofalowego zaangażowania. My teraz musimy się przygotować do wyborów samorządowych, które będą za ponad dwa lata, do wyborów europejskich, które będą za równo trzy lata i wyborów europejskich i wyborów parlamentarnych, które będą za trzy i pół roku. Mam nadzieję, że się włączycie w to, zaangażujecie i że wyruszycie dalej, by namawiać ludzi, by przyłączali się do nas, do tego, co robimy. Dziękuję bardzo.